Witam w kolejnym odcinku Smokey Bundy and the Majster. W dzisiejszym odcinku Masked Singer. Dzisiaj napoczniemy wersję niemiecką. Omówimy pierwszy niemiecki sezon tego programu, który był emitowany na antenie prosieben, właśnie transmitowany na antenie prosieben od 27 czerwca do 1 sierpnia 2019 roku, w każdy czwartek o 20:15. A gospodarzem programu był Matthias Opdenhovel, prezenter niemiecki, który wcześniej prowadził kilka teleturniejów, m.in. Guess My Age, Życiowa szansa, Jaka to melodia. Te niemieckie odpowiedniki tych teleturniejów były właśnie pod wodzą tego prezentera. No a w samym pierwszym niemieckim sezonie wystąpiło 10 masek. Było 6 tygodni, 6 odcinków transmitowanych na żywo, bo to były transmisje na żywo, live w 100%. Zresztą do dzisiaj, bo już w Niemczech wypuszczono 7 sezonów. No i te 7 sezonów właśnie wszystkie są transmitowane, transmisje na żywo. To nie wiem, to jest zdaje się chyba jedyny program, gdzie ten program idzie live, 100% live. No ale to jest temat na zupełnie inny odcinek. Dzisiaj chciałbym się zająć omówieniem właśnie pierwszego sezonu The Masked Singer w Niemczech. No i cóż, jak to wyglądało, jeśli chodzi o maski? Klasyfikacja od 10 do pierwszego miejsca. Jak to wyglądało? A wyglądało to tak, że w każdym odcinku od pierwszego właściwie do piątego odpadały po jednej masce. W finale, w szóstym odcinku zostało 5 masek i były 3 rundy. W pierwszej rundzie odpadła jedna, w drugiej rundzie dwie, no a trzecia runda to był pojedynek finałowy o zwycięstwo. No i jak to się skończyło? A no tak. Miejsce 10 zajęła ośmiornica, którą była piosenkarka Lucy Diakowska. Miejsce 9. Motyl, którym była aktorka Susan Sideropoulos. Tutaj mamy ewidentnie pochodzenie greckie. Miejsce 8. Kakadu, którym był aktor Heinz Hönig. Miejsce 7. Na miejscu siódmym mieliśmy wiewiórkę. Wiewiórkę, którą był model Markus Schenkenberg. Markus Schenkenberg. Miejsce 6. Pantera. No, a panterą była piosenkarka Stefani Hertel. Miejsce 5. Tutaj mamy już finał, strefę finałową. Miejsce 5 zajął niejaki Kudu. Pod tą maską ukrywał się prezenter Daniel Aminati. Na miejscu czwartym uplasował się potwór, którym była kobieta, bokserka Suzy Kentikian. I wchodzimy na podium. Miejsce trzecie, brązowy medal zdobył Anioł. Aniołem był komik Bülent Ceylan.
No i miejsce drugie. Srebrny medal i przegrany w pojedynku finałowego to Konik Polny, a konikiem polnym był piosenkarz Gil Ofarim. Natomiast na miejscu pierwszym zwycięzcą całej pierwszej edycji The Masked Singer w Niemczech został piosenkarz Max Mutzke, który ukrywał się pod maską astronauty. Tak wygląda klasyfikacja pierwszego sezonu The Masked Singer w Niemczech. Dobrze, no i to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć w tym odcinku na temat właśnie tej pierwszej edycji niemieckiej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Smokey Bundy and the Majster.